Witam bardzo serdecznie, zapraszam na film. Skąd pomysł na nowy telefon Redmi Note 8 Pro? Przecież mam flagowca Xiaomi Mi 8 i kręcę nim różnego rodzaju filmy i robię nim zdjęcia. Niestety. Pamiętajmy, jeżeli odblokowujemy bardzo często telefon palcem, kciukiem, to kod awaryjny mamy na przykład wzorem. I niestety ten wzór czasami można zapomnieć i próbując nawet kilkadziesiąt razy zablokowujemy sobie telefon na dosyć długo, gdzie nawet 30 minut jest od kolejnej do kolejnej próby. Więc polecam sobie zapisać gdzieś wzór lub kupić nowy telefon, jeżeli nie chcemy utracić nadziei na odblokowanie starego i wykasowanie wszystkich z niego danych. Kontami wszystkimi różnymi przechodzą notatki. Można oczywiście pamiętać, żeby też mieć wszystko na chmurze. Ja niestety nie miałem. No ale cóż. Zakupiłem Redmi Note 8 Pro z genialną opcją aparatów. Szerokokątny, makro, 64 megapiksele, maksymalny olbrzymi i normalny 16 megapikseli. Tutaj już pamiętam, jaki jest wzór odblokowania. Razem z zakupem od razu z telefonem dostajemy tą taką silikonową okładkę, dzięki której wystające z tyłu aparaty są na równi z osłonką. Przechodzenie pomiędzy trybami, teleobiektyw normalny, czyli 1 razy, 2 razy oraz 0,60, to czyli szerokokątny pod kciukiem, bardzo wygodne i bardzo proste. Jeżeli mamy aparat 64 megapiksele, no to już takich opcji nie mamy, jest tam w większym więcej. To są obiektywy i zaraz będziemy przechodzili do ich oglądania ich pracy. Silikonowa osłonka ma taką zaślepkę na USB-C, a nasza ładowarka daje szybkie ładowanie, w związku z czym szybko idzie. Dobra, szerokokątny w parku, średnie oświetlenie, jesień, fajnie wygląda. To jest normalny 16 megapikseli, szerokokątny ma 8 megapikseli, ale w rozdzielczości tej 1900 na 1080 jest ok. Zdjęcia makro to 2 megapiksele i zdjęcia tylko. Nagrywanie się tym nie nadaje. Nie nagrywamy makro. Szerokokątny do ujęć krajobrazów się bardzo, bardzo dobrze sprawuje. To jest właśnie ujęcie szerokokątne, wszystko ładnie widać. I tutaj mamy posąg w warszawskich Łazienkach normalnie i szerokokątnie. Tutaj jest szerokokątny zegar słoneczny i normalny aparat 16 megapikseli klasyczny. Tutaj mamy zwykły, klasyczny 16, dwa razy zoom, zoom cyfrowy jest i tutaj jest normalnie, klasycznie, a tak jest obraz szerokokątny. Całkiem fajnie to wygląda, całkiem dobrze się, łatwo się przestawia. To jest tak, zoom dwa razy cyfrowy, stabilizacja oczywiście jest cyfrowa, niestety nie ma w Redmi stabilizacji optycznej. No i szerokokątny. Poprzednio był jeszcze normalny. Szerokokątny. Widzimy, jak nadaje się do wszelkiego rodzaju planów ogólnych, plenerów i normalny aparat 16 megapikseli, klasyczna ogniskowa. No i na koniec jeszcze taka niespodzianka na parkingu. Już tutaj jest słabsze oświetlenie, więc można porównać jakość nagrania wieczorem. Dzięki. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, a teraz zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Dla Ciebie to tylko klik, a dla mnie to coś bardzo ważnego.